Najbardziej kontrowersyjne apokryfy. Zakazane Ewangelie. Część pierwsza. Nowotestamentowe apokryfy, czyli księgi wyrzucone poza kanon Pisma Świętego, zawierają bardzo wywrotowe treści. Są one nierzadko sprzeczne z naukami Kościoła i burzą znany nam obraz Chrystusa. Dla osób wierzących jest to temat trudny, tym bardziej, że księgi dziś uznawane za wyklęte były niegdyś powszechnie akceptowane i czytane. Część druga. Zaginiona Ewangelia Hebrajczyków. O tym tajemniczym zaginionym jeszcze w starożytności dziele wiadomo z pism pozostawionych przez ojców Kościoła, w tym Klemensa Aleksandryjskiego, który zmarł w roku 212, i Orygenesa, który zmarł w roku 254. Była to Ewangelia napisana po hebrajsku lub aramejsku, rozpowszechniona wśród Żydów, którzy przyjęli nauki Chrystusa. Zgodnie z informacjami podanymi przez patriarchę Nicefora I, który zmarł w roku 829, księga ta była tylko nieco krótsza od Ewangelii Mateusza i, o czym świadczą zachowane fragmenty, przypominała treścią kanoniczne Ewangelie, poza kilkoma oryginalnymi wyjątkami. Choć Ewangelia Hebrajczyków opowiada o narodzeniu, naukach i męce Jezusa, skupia się głównie na postaci jego brata, Jakuba, który miał być pierwszym świadkiem zmartwychwstania, a przez to najwyższym autorytetem wśród zwolenników Mesjasza, choć nie był apostołem. To nie jedyny zaskakujący element wspomnianej Ewangelii, która Ducha Świętego przedstawia jako siłę żeńską, niemal równoważną Bogu, o której Jezus mówił moja matka. Zaginiona księga poruszała też problem wcielenia Chrystusa oraz jego losów przed narodzinami.
Jeśli podoba Ci się ten film, proszę polub, subskrybuj i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia.
Część trzecia. Apokalipsa Piotra. Jezus straszy piekłem. Ta mało znana dziś księga uznawana była początkowo za kanoniczną i wymieniona została w najstarszym, powstałym około roku 180 katalogu pism Nowego Testamentu, tzw. kanonie Muratoriego. Zdaniem ekspertów czytana była także w późniejszych wiekach podczas uroczystości wielkopiątkowych. Pergamin z Apokalipsą Piotra znaleźli XIX-wieczni archeolodzy na terenie nekropolii Achmim w Górnym Egipcie, w mogile mnicha zmarłego w VIII lub IX stuleciu.
Księga opisuje nauki zmartwychwstałego Jezusa przekazane apostołom dotyczące m.in. końca czasów oraz losu ludzi po śmierci. Prawdopodobnie z racji mocnego języka tekst został usunięty poza biblijny kanon. Świętokradców powiesi się za języki, morderców wrzuci do dołów z jadowitymi wężami, lichwiarze zdziercy będą gotować się we krwi, a osoby spędzające płody będą musiały stać we własnych odchodach sięgających im po szyję, pisze o Apokalipsie Piotra słownik biblijny Mercera, dodając, że według niej kara w piekle czeka nawet niegrzeczne dzieci. Choć dziś tekst ma status apokryfu, niewątpliwie przyczynił się on do rozwoju chrześcijańskich wyobrażeń o zaświatach, głównie o piekle. Istnieje też druga Apokalipsa Piotra, gnostyckie dzieło spisane w I lub II wieku, ukazujące bardzo nietypowe wizje Jezusa na krzyżu, jakich miał doświadczyć świętego Piotr. Część czwarta. Ewangelia Egipcjan, słowo o genderze w jednej z nich umierający Jezus. Śmieje się. Ta kontrowersyjna Ewangelia również zaginęła. Przyjmuje się, że powstała w Egipcie i była tam rozpowszechniona w II i III stuleciu. Jej fragmenty znane są z dzieł wspomnianego Klemensa Aleksandryjskiego. Znana też innym ojcom Kościoła, uznawana była za dzieło heretyckie. Skupia się ona na radach, jakich Jezus udziela Salome, matce apostołów Jakuba i Jana, która zgodnie z relacją Marka Ewangelisty znalazła się w grupie kobiet, jakie udały się do grobu Jezusa, zauważając, że jest pusty. Treść Ewangelii Egipcjan dotyczy głównie roli kobiet i prokreacji. Jezus twierdzi, iż przybył, by odwrócić rolę niewiast i zapowiada, że królestwo nadejdzie, kiedy dwoje stanie się jednym, kiedy kobieta i mężczyzna nie będą już kobietą i mężczyzną. Ron Cameron, amerykański biblista, wyjaśnia, że był to wyraz starożytnych przekonań, iż pierwotna natura człowieka była męska, a harmonia w przyrodzie została zaburzona w chwili stworzenia Ewy. Spodziewano się też, że zbawienie przyniesie zatarcie różnicy między płciami. Część piąta. Ewangelia Judasza, czyli dobry zdrajca. Ów gnostycki apokryf o zaskakującym tytule zyskał rozgłos na początku XXI wieku dzięki programowi dokumentalnemu. Ewangelia spisana w formie dialogu prezentuje Judasza nie jako zdrajcę, ale wiernego ucznia Jezusa, który wydał Syna Bożego na jego własną prośbę, by ten mógł uwolnić się z niewoli ciała. Zostaniesz wyklęty, powiedział Judaszowi Chrystus, dodając potem, że apostoł zyska dzięki temu władzę nad innymi.
Ewangelia Judasza została odnaleziona w latach 70. w Egipcie, w zwoju nazwanym Kodeks Tchakos, który zawierał kilka innych tekstów gnostyckich z końca III wieku. Choć odwołują się do Chrystusa, wierzenia gnostyckie odbiegają od chrześcijaństwa, obejmując, zapisane także w omawianej księdze, przekonanie o istnieniu bóstw niższych stworzonych przez Boga nadrzędnego, które władały poszczególnymi sferami kosmosu. Zgodnie z Ewangelią Judasza, Jezus miał być synem istoty najwyższej w formie jaśniejącej chmury światła. Część szósta. Ewangelie Dzieciństwa o niesfornym Jezusie. Nowy Testament podaje bardzo mało szczegółów o dzieciństwie Jezusa. Uzupełnienie tego materiału stanowią apokryficzne teksty odnoszące się do wczesnego okresu jego życia. Jednym z ciekawszych jest Protoewangelia Jakuba, powstała w połowie I wieku, która zawiera wzmianki o niemowlęctwie Syna Bożego, a także młodości Maryi. Dowiadujemy się przykładowo, że Matka Boża została oddana na wychowanie do świątyni, a kiedy dorosła, kapłani wybrali jej za męża cieślę Józefa, wdowca, który miał synów z pierwszego małżeństwa. Księga ta została uznana za zakazaną w zachodnim kręgu kultury chrześcijańskiej. Dużo więcej szczegółów o życiu i cudach małoletniego Jezusa zawiera Ewangelia Dzieciństwa, której autorem jest niejaki Tomasz Izraelita. Mały Syn Boży miał wsławić się między innymi ożywieniem ulepionych przez siebie glinianych ptaszków, cudownym przedłużeniem deski, którą obrabiał z Józefem, uzdrowieniem brata Jakuba, którego ukąsiła żmija, a także człowieka, który ranił się w nogę siekierą. Jezus w dzieciństwie robił jednak nie tylko rzeczy dobre. Przykładowo sprawił, że chłopiec, który go drażnił, usechł, a srogi nauczyciel umarł. Rzucił on również klątwę na inne dziecko, które padło martwe. Nie dziwi zatem, że księga prezentująca Chrystusa jako postać niedoskonałą została potępiona, choć pochodzi ona z tego samego okresu, co kanoniczne Ewangelie. Część siódma. Księga Henocha. Opowieść o upadłych aniołach. W poczet biblijnych apokryfów wchodzą też księgi starotestamentowe, choć mówi się o nich rzadziej. Do najpopularniejszych i budzących największe kontrowersje należy Księga Henocha opisująca losy patriarchy siódmego po Adamie, który żył w wielkiej przyjaźni z Bogiem i został przez niego zabrany do nieba w 365 roku, o czym wspomina Księga Rodzaju.
O tym, czego Henoch dowiedział się w niebiosach, opowiada wspomniany apokryf, na który często powołują się autorzy książek z dziedziny paleoastronautyki, twierdzący, że bogowie wzmiankowani w starożytnych mitach oraz Biblii mogli być w rzeczywistości przybyszami z kosmosu. Księga Henocha składa się z 5 części, z których najciekawsza jest pierwsza. Opisuje ona poznane przez patriarchę dzieje upadłych aniołów, zwanych obserwatorami lub Grigori, którzy w liczbie 200 pod wodzą Semiazy stąpili na ziemię, biorąc za żony ludzkie córki i płodząc wzmiankowane w Genesis pokolenie olbrzymów. Apokryf dodaje, że potomkowie aniołów okazali się okrutnikami dewastującymi ziemię. Kres zarówno im, jak i Grigori przyniosła wojna oraz potop, które zatarły po nich wszelką pamięć. Nim to się jednak stało, upadli aniołowie mieli nauczyć ludzi wszelkich sztuk, nauk oraz rzemiosł.
Jeśli podobał Ci się ten film, proszę polub, subskrybuj i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia.